Nie ma takiej sytuacji, że logistyka nie ma się czym pochwalić, bo logistyka to jest ciągła praca, cały czas coś poprawiamy, cały czas coś wdrażamy, więc wrzucamy na agendę pierwszy temat na takim spotkaniu. Słuchajcie, u nas między tym a tamtym rokiem wydarzyło się to, to i to. Miałem tyle ludzi, mam teraz, było tyle wysyłek, dołożyliśmy takich regałów, kupiliśmy takie wózki, mieliśmy wypadki, nie mieliśmy wypadków, tak sobie z tym poradziliśmy albo w inny sposób. Są nowe wytyczne, można wrzucić parę ciekawostek, że nowe przeciwpożarowe, że nowe B H P, że opakowania i tak dalej, i tak dalej. Czyli rzucamy taki temat na sam początek, kiedy my trochę o sobie opowiadamy, no i później w agendzie umieszczamy taki wolny głos dla każdego z działów, żeby każdy miał te dwie czy, czy do pięciu minut maksymalnie, żeby się wypowiedzieć, gdzie on opowiada o kontakcie z logistyką. Dlatego, że my jako szefowie logistyki, jeżeli ten dział nie jest jedno, dwu czy tam pięcioosobowy, tylko pięćdziesięciu, stu lub, lub kilkusetosobowy, to my też niekoniecznie musimy mieć kontakt z tymi działami i też my możemy nie wiedzieć, co się dzieje pod wodą.